Pełnej kurwie i tyle, tak?
Ale słuchaj,
Nie będziesz spierdalał? No już widzę, że już chuja palisz, żeby nie spierdalał.
ale słuchaj Denis, ty kurwa siebie słyszysz w ogóle, co ty mówisz?
Słucham cię. No słyszę, mówię, że będziesz...
Mówisz do gościa, który kurwa walczył w najlepszej organizacji na świecie, nigdy nie spierdalał z walki, a ty spierdalasz w każdej walce i ty do mnie mówisz, żebym ja nie uciekał.
W chuju mam dla jakiej ty organizacji... W chuju mam dla jakiej ty organizacji...
Czy ty się kurwa słyszysz?
Słyszę się bardzo dobrze.
To kurwa powiem ci, zmień psychologa, naprawdę.
Bardzo dobrze się słyszę. No.
Ja cię, wiesz,
Chuj ci do mojego psychologa. Od mojego psychologa to się odpierdol.
no ale wiesz, no kurwa, jak wiesz, masz jakiś z nim tam...
Ja ci po prostu mówię, żeby nie było, żeby nie spierdalał. Bo wiesz, klatka jest duża, troszeczkę mniej ode mnie ważysz, to dlatego ci mówię. Żebyś nie spierdalał i żebyś nie grał kurwa na czas.
Ale słuchaj, to, że ja ważę tam, ty, nie wiem, 110 ważysz, tak?
107.
Ja ważę 90 na co dzień, może troszkę nawet więcej. Ja uważam, że wjadę w ciebie i cię kurwa zdeptam normalnie, nie?
<laughs> O kurwa, ty wjechać ty możesz w Gracjana tam, jak będziesz z nim walczył.
Zdeptam cię, ale zobaczysz, że siłowo nie będę się unikał i technicznie walczył z tobą, tylko cię kurwa zgniotę. Obiecuję ci, to i możemy to w aneksie podpisać.
No to kurwa jedziemy z tematem. Nie ma problemu.
To i zobaczysz, nie?
To wszystko od federacji zależy.
Ale co od federacji zależy?
Dobrze, Salim.
No to czy będziemy walczyć razem, kurwa. <laughs>
Salim.
No, słuchaj.
Ja daję gotowość do walki i tyle.
Ja myślę, że okej, zrobimy ankietę, czy widzowie chcą takiej walki, okej?
Salim, słuchaj, ten program.
I zobaczymy, czy będą chcieli na takich zasadach. I okej, niech sobie zdecydują widzowie jedną kwestię na twoją korzyść, jaką chcesz w walce, czyli na przykład, nie wiem, bez duszej czy tam dźwigni, a ja zdecyduję na przykład, czy będzie ten limit czasowy, czy nie.
Powiem ci tak, ty tutaj nie będziesz kurwa nic zdecydował. Jak ja mam decydować, to będę jedyny kurwa ja, bo ty masz chuja do gadania, jesteś tutaj świeża kurwa, więc trzymaj się kurwa swojego miejsca i tyle.
Ale to ty się bijesz w MMA. <laughs> Kurwa, Denis, szalejesz ci powiem, ale kurwa, przesadziłeś w ogóle, wiesz, na tej konferencji. Kurwa, do kogo to ta paruwa była? Do mnie? Ja nie wiem, bo ty kurwa myślisz, że ty do Natana to mówisz, czy tam do kogo?
Kiedy mówiłem?
Na konferencji.
Mówiłem, że paruwa jesteś? Ja?
Ja tak wydaje mi się, że to o mnie chodziło.
Na konferencji?
Słuchaj, to, że z Natanem jedziesz, ale wiesz, jaki on jest, 20 lat ma, kurwa, nie wie, co jest to.
Ale poczekaj, ale powiedz, ale jesteś pewny, że mówiłem do ciebie, że jesteś paruwa? Bo nie przypominam sobie, na serio, teraz.
Zapytajmy Mateusza, czy tak było.
Słuchaj, ja już tyle tych programów poprowadziłem, tyle tych wyzwisk było, że nie jestem dobrym sędzią w tej sprawie.
Dobra, jak nie pamiętasz i wycofujesz się z tego, to uznajmy, że tego nie było. I tyle w temacie, już nie będę tylko...
Natomiast Salim, będziemy musieli powoli dążyć do końca, ponieważ nie jesteś jedyną osobą, która dzisiaj chce wyzwać i sprowokować Denisa do walki. Tak więc na pewno zawalczysz z Gracjanem, W Pride. Natomiast czy się uda tutaj to się okaże na dniach, ponieważ wciąż jeszcze zastanawiamy się, jak się tutaj potoczą losy A. Amadeusza Ferrariego i B. Z kim będzie walczył Denis Załęcki, więc Salim, jeszcze ostatnie słowa i będziemy kończyć telefon.
Dobra, mam nadzieję, że do tej walki dojdzie, jak nie na tej gali. Ja jestem otwarty po walce z Gracjanem, bo to jest dla mnie priorytet, a jak nie, to na następnej. Jestem otwarty na rozmowy, jestem otwarty też na ustępstwa tutaj, Denis. Jedyną walkę, którą dałeś dobrą w mojej opinii, była z Don Diego, później ci coś odjebało, nie wiem, co się z tobą stało.
Też tak uważam, też tak uważam, też tak uważam.
Gdybyś zawalczył tak jak z nim, uważam, że miałbym z tobą, mógłbym mieć gdzieś tam jakieś utrudnione zadania, aczkolwiek i tak to jest MMA, więc tutaj myślę, że będzie do jednej bramki wszystko. Życzę ci i twojej kobiecie, żeby się wszystko udało z dzieciakiem i żeby była zdrowa. Jeszcze raz, mama Amadiego, tak samo dużo zdrówka, też przeszedłem różne tragedie w życiu i też chorobę mamy miałem. 2 lata temu była w krytycznym stanie, wyszła z tego i tego samego mamie Amadiego życzę. Trzymajcie się, jesteśmy w kontakcie.
Dzięki za telefon, trzymaj się, Salim TOUAHRI.
Na razie.
Salim, czyli zawodnik UFC, który zawalczy z Gracjanem Szadzińskim podczas sobotniej gali.
Dobra, słuchaj, bo tu do mnie ten... No, non stop, kurwa, cios pisze, ty, żebyśmy walczyli, ty weź.
Kto? Cios? Adrian Cios?
Słuchaj, cios, daj ty se, kurwa, spokój, ty. Idź walcz z Oświęcimskim, kurwa. Przepierdoliłeś, kurwa, z jawną prostytutką, kurwa, a ja mam się z tobą bić. Nie no, dajmy se siana, ty.
Adrian Cios w tym momencie zaczepia Denisa Załęckiego.
Cios chce zarobić. Nie no, nie chce mi się go bić. Nie no, daj se spokój.
To jest walka, której bym się w ogóle nie spodziewał, powiem szczerze, nie połączyłbym tego.
Nie no, daj se spokój. Lubię go, śmieszny jest. Nie chcę, kurwa, bo...
Ale mam dla ciebie jeszcze ciekawostkę inną, której pewnie nie wiesz.
No, jawaj.
Rozmawiałem dzisiaj z Natanem i Natan, kiedy usłyszał właśnie, że Amadeusz nie może walczyć, był, no każdy z nas był w takim stanie, powiedział mi, że on to by chciał bardzo naprawić show.
No. Chce się bić? Chce się bić? Dobra, to zajebiście. To ja bym chciał walkę z Natanem, ale musi podpisać, kurwa, aneks, że nie będzie klepał od razu, nie? Bo to będzie bez sensu, będziemy oszukiwać widzów, podpiszę aneks, wstawimy go na Instagrama, na...
Natan mi powiedział, że gdyby tylko mógł, to on od razu wchodzi z tobą do klatki.
Dobra, on by mógł jedynie obciągnąć tylko tyle, frajer.
Ale mówię ci teraz serio, bo to była prywatna rozmowa, powiedział, że szkoda tego, żeby widzowie po takich programach, gdzie mieliśmy te rekordy oglądalności, mieli nie dostać twojego pojedynku, więc w razie czego, no wyraził gotowość.
No. Jak najbardziej, kurwa, jak najbardziej jestem otwarty. Tylko żeby naprawdę pokazał wszystkim i by wyszedł do walki, żeby, kurwa, nie klepał od razu, nie? A w razie co dajcie najmniejszego sędziego, najlżejszego, jaki jest, żeby mógł sędziego złapać, odrzucić, że mógł kurwę dopierdolić w tym tam. Chociaż go kurwę spatować w 10 sekund, bo go kurwę zabije w te 10 sekund tam.
A tutaj dostałem w ogóle też informację teraz, że jest jeszcze jeden pomysł.
No o, Jarosza dajcie. Jarosza wezmę, odrzucę go, żeby poszedł na bok i go dopierdolę szybko.
Słuchaj, dostałem informację właśnie, że a co byś powiedział na to, żeby zrobić ci drużynę? Adrian Cios i Natan Marcoń.
<laughs> Ich dwóch naraz?
No stary.
Kurwa, bez problemu. Ja pierdolę, to by się ode mnie odbijali, kurwa. Dawać. Dawać ich dwóch naraz. Z miłą chęcią. Akurat. Dwie papuszki, kurwa, nierozłączki, nie? Nie, tam się teraz pokłócili, ale już się chyba pogodzili, nie?
Nie no nie.
No, na pewno się pogodzili.
Tam to awantura była.
Ja tam.
Damskie, damskie.
No właśnie. Chcielibyśmy wykorzystać ten czas, że jesteśmy tylko we dwójkę, to jest też taki obszerny, długi wywiad. Prosimy o definicję kilku tutaj znaczeń. Co oznacza w języku Denisa Załęckiego damskie się nie liczą, bo to pytanie bardzo często się pojawia. Jedziemy.
Słuchaj, to jest tylko i wyłącznie moje.
A to ty wymyśliłeś.
Ci, co mają wiedzieć, jesteś facetem?
No oczywiście.
Damskie się kurwa liczą czy nie?
No damskie się nie liczą, stary.
No i wszystko, kurwa, i wszystko w temacie.
A rura będzie rurą.
Da. <laughs> Widziałeś, jakiś chłopak to wstawił na TikToka, takie coś. Widziałeś to? Takie właśnie te moje powiedzenia. No tak, rura zawsze będzie rurą. To się tyczy tej buły.
Natomiast a propos, mamy telefon, którego się nie spodziewasz.
Rura zawsze będzie rurą. Od kogo?
Panie i panowie, gość nie do pokonania Adrian Cios. Słuchamy.
Siemanko, cześć, cześć. Słuchajcie, dzwonię w takiej sprawie. Siedzę sobie lekko jeszcze imprezuję po walce, ale tak patrzę, że wypadł Ferrari. Ja napisałem do Denisa, że mógłbym z nim zawalczyć. Lubię go prywatnie, jest w porządku gościem. Aczkolwiek uważam, że jestem jedyną osobą, która mogłaby mu spuścić ciężki wpierdol w oktagonie, małe rękawice.
Słuchaj, Cios, tak ci powiem tak, też cię lubię, nie chcę cię krzywdzić, ale powiem ci szczerze, gdybyś nie przepierdolił, kurwa, z oświęcimską dziwką, to chętnie bym ci wpierdolił, ale że
Słuchaj, to znaczy, nie, Denis, nie, Denis, poczekaj, tylko, no dokończ.
Ale ci powiem co, słuchaj, w moim, kurwa, świecie, kurwa, zostałeś
Ale jakim twoim świecie, Denis, ale ty dajesz pluć sobie dwudziestolatkowi, którego też nie lubię, więc w jakim świecie?
A który... Kto mnie opluł? A, chodzi ci o tą kurwę, Cwela?
Denis, tak, o tą kurwę, no dosłownie, o tą samą.
Spokojnie, przyjdzie na niego czas, wiesz, jakie jest życie, wiesz, że jest 21...
Dobra, Denis, nie, powiem ci tak, szczerze, dobra, dokończę tylko.
No. No. Nawijaj.
Walka walce nierówna i przegrałem niechcący, bo akurat tam trafił mnie w kolano, które miałem wcześniej kontuzjowane, ale
Nie no.
Przegrałem niechcący.
posłuchaj, ja uważam, Denis, szczerze, że i teraz idę ci na rękę.
Nigdy nie słyszałem jeszcze takiej wymówki.
Boks, małe rękawice, z całym szacunkiem, no kurwa, ciężki knockout w pierwszej rundzie.
No, ja pierdolę.
Nie miałbyś szans, Denis. Ja mogę, szczerze, mogę postawić całą kasę, bo wyjebane mam w kasę. Wychodzę w sobotę z biegu i easy win, tylko boks, małe rękawice w twojej formule.
<laughs> Powiem ci szczerze, bardzo bym chciał z tobą powalczyć, bo to jest dla mnie takie, kurwa, jakbym wstał, wziąłbym sobie łyka energetyka i poszedł spać.
No to Denis, no to jaki masz problem? No dla mnie to jest... Denis, szczerze, Ferrari może bym miał z tobą ciężko, ale uważam, że ja boks, małe rękawice, rozpierdalam cię, kurwa, na miejscu bez problemu. Lubię cię, ale uważam, że nie miałbyś żadnych szans i szczerze, <laughs> bawi mnie ta sytuacja, bo wiem, że bym cię rozjebał w boksie w małych rękawicach i wychodzę z biegu.
Kurwa. Ja pierdolę. Powiem
Adrian, ty na samym
Okularki
ci szczerze, że
początku
odkładam.